Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. <laughs> Mam dzisiaj flow, wolny wieczór, więc tak skończyłam robić czytania na październik dla wszystkich znaków zodiaku. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, to zapraszam. I bardzo się urodził temat randkowania. I pomyślałam, <clears throat> pomyślałam sobie, że zrobię Wam rozkład pod tytułem pięć rzeczy, których nie powinno się robić na randkach. Ciekawa sama jestem, co, co tarot nam powie w tej, w tej kwestii. Dziękuję za Wasze subskrypcje, za Wasze lajki, za komentarze. Fajnie, że jesteście. Budujmy tą naszą społeczność. I tyle. I bądźcie aktywni, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo fajne, jak zostawiacie ślad, to ja wtedy mi się chce robić te filmiki. I o, tak myślę, że o różnej tematyce. Im nas jest więcej, tym jest właśnie więcej aktywności, to to jest takie przyjemne naprawdę. Także dziękuję, że jesteście i, e, i zobaczmy, co tarot ma do powiedzenia. Pięć rzeczy, których nie robimy na randkach. Ciekawe. Pierwsza. Sprawiedliwość. Uhuhu, tak. O, pff. Druga rzecz, której nie robimy na randkach. Kochankowie. Co ja zawsze ględzę do was? Mówię w sensie. A trzecia rzecz, której nie robimy na randkach. Rycerz mieczy. To panowie. A czwarta rzecz, której nie robimy na randkach. As, as monet. Ciekawe spojrzenie. Naprawdę. I piąta. Co to jest? Dziewiątka buław. No dobrze. <laughs> Sama właśnie tak jak powiedziałam, jestem ciekawa, znaczy już widzę, co jest. To jest, tarot jest niesamowity. Już tyle lat się tym zajmuję i po prostu za każdym razem to jest tak w punkt, że aż mnie to czasami zachwyca, a czasami dosłownie Matko Święta, no jak, jak to jest, że wyciąga się obrazki, a one mówią naprawdę w punkt. No zacznijmy od tej sprawiedliwości. Powiedziałabym tak, idziesz na pierwszą randkę albo na drugą. Na, no, mówmy na, na, na początku o tych wcześniejszych. I Co pierwsze robisz? Skaner. Oceniasz. Przystojny, nieprzystojny. A, i jeszcze um, zadajesz pytania pod tytułem: a czym się zajmujesz? A co robisz w życiu? A, mm, a ile masz dzieci? Mm, ile miałeś związków? A co ty, pani prokurator? I wiecie, ile on takich pytań dostał? A wy, panowie, to samo. A dlaczego jesteś sama? A ile masz dzieci? A co robisz? A y, ile miałaś tych związków? A, a dlaczego rozstałaś się ze swoim partnerem? Normalnie komisariat, lampa w oczy, tak jak te reflektory tu na mnie, i jest przesłuchanie. Jeżeli byłyście już na, a pewnie byłyście na jakiejś randki i ktoś tak zaczyna rozmowę, no to siedzisz sobie myślisz, ja cię kręcę, kolejne durne pytanie. Nie róbcie tego zarówno panie, jak i panowie. Zadawajcie pytania o to, um, co myślisz o życiu, jakie są twoje cele, co byś chciał osiągnąć. Jeżeli chcesz mieć fajnego mężczyznę, to ten mężczyzna będzie miał wizję siebie, gdzie on chce być za parę lat. Jeżeli jest ambitny, a na przykład takiego potrzebujesz. Ale też musisz wiedzieć o tym, że... No więc tego pyta, a on będzie się puszył pięknie i na wszystkie pytania ci odpowie. Panowie, wy tak samo. Co lubisz robić, co cię pasjonuje, mm, czy lubisz naturę, no nie wiem, no takie oględne rzeczy, a nie przesłuchanie na komisariacie, na policji. To przecież od razu się chce uciekać od takiej drugiej osoby. I wtedy randka jest kompletnie nieudana, tak? Więc e, to pierwsza rzecz. Druga rzecz. Kochankowie w czystej postaci. Czego nie robimy na pierwszych randkach? Nie idziemy do łóżka. Bo pójdziesz z... Bo on był taki miły, bo mi postawił kolację, bo y, zaproponował, bo złapał mnie za rękę, a potem pocałować. Co możemy zrobić? Pocałować, ale też nawet nie na pierwszej randce. Tak, wiem, co mówię i tak, jestem bardzo nowoczesną i feminizującą kobietą. Natomiast zastanów się, kochany, zastanówcie się, czego ty szukasz. Bo jeżeli szukasz seksu, nie ma sprawy. Jesteś dorosła, wiesz, co robisz. Jest, spotyka się dwoje dorosłych ludzi i po prostu miło spędza wieczór. Ale nie myśl sobie, że on do ciebie zadzwoni i będzie o tobie myślał w perspektywie długofalowego związku. Bo on nie chce takiej kobiety, która mu ściąga majtki na pierwszej, drugiej, trzeciej randce.
On chce o tą kobietę zawalczyć, żeby zasłużyć. Mężczyzna uwielbia zasługiwać, być docenionym, że on miał wysiłek, że musiał poczekać, musiał się postarać. Wtedy jesteś moment, kiedy dojdzie do tego, do tej bliskości, to, to będzie nieważne, jak pójdzie tam potem, ale on się poczuje naprawdę w szóstce buław, jak, jak zwycięzca, jak król, jak cesarz. A my co robimy? Bo panowie to mają taką ochotę, że, że tam ciągną. Nie wszyscy, nie wszyscy. Ale przynajmniej jeżeli on ci proponuje jakieś miziu, miziu, albo było miło, napiliśmy się winka i jakoś tak samo się zrobiło, no to trudno, no mleko się wylało. Więc pilnujcie się, dziewczyny, i na tych pierwszych randkach pijcie wodę. A zostawcie to prosecco czy to winko na, na późniejszą randkę. No jak już będzie chciał cię poznać ten mężczyzna. I ty też, jeżeli myślisz o długofalowym związku. Bo jeszcze co? Tak samo, bo on mówi, czekajcie, co to było, jak to było, tym klientka mówiła? No bo on mówi, no przecież jesteśmy właśnie w takim nowoczesnym świecie, oboje jesteśmy dorośli, no przecież teraz nie będziemy chodzili i trzymali się za ręce. No nie, właśnie będziemy chodzili i trzymali się za ręce, bo ja nie jestem pewna, czy ja cię chcę wziąć za tą rękę jeszcze. Załóżmy, że mi się podobasz, załóżmy, że randka poszła fajnie. To trochę mnie trzeba poznać, żeby, żeby mnie zaprosić do sypialni. To jest, dziewczyny, fenomenalna nasza strategia, a my <clears throat> naoglądałyśmy się tych durnych, to co zawsze mówię, filmów, gdzie potem żyli długo i szczęśliwie. To się zdarza faktycznie, ale bardzo rzadko. Także uwaga na, na to, że szybko idziemy do łóżka z mężczyzną. A wy, mężczyźni, też nie pchajcie się tak z, od razu z tymi propozycjami. No jeżeli ci zależy na fajnej kobiecie, to, to chyba warto, żeby ją poznać, żeby zobaczyć, yy, kim ona jest, co ona lubi, jakie ma wartości, czy w ogóle pasujecie do siebie. I też niech ten seks będzie jakąś przygodą, czymś, co się wydzieje fajnego między wami, jakimś świętem. Chyba że, tak jak powiedziałam, macie oboje ochotę na seks, nie, nie szukasz długotrwałej relacji, tylko chcesz po prostu miło spędzić czas. To jak najbardziej. Trzecia rzecz, rycerz mieczy. Hm. Uważajcie na słowa. My często mm, Za du- to, co było w karcie sprawiedliwości. Przesłuchujemy tych naszych kandydatów, a potem dopytujemy dosłownie do, do i to i mężczyźni, i kobiety, do piątego pokolenia wstecz. A, a, a mama z jakiego, mama z jakiej miejscowości? A czym się rodzice zajmowali? A masz rodzeństwo? I cały czas jest właśnie w klimacie też przesłuchania. Na słowa takie, żeby tak chcecie bardzo poznać tą osobę, załóżmy, że się wam podoba, że nie patrzycie w ogóle na nic, nie macie żadnej strategii, jak, jak siebie pokazać, albo siebie autentycznego czy autentyczną. <clears throat> Lecicie po prostu jak ten ślepy rycerz mieczy, nie patrząc na nic i wszystko, bo byle do łóżka, byle do, do przodu, byle do następnej randki. Chodzi o to, żeby się nie spieszyć. Mamy czas. Spotkaliście się w poniedziałek, to, to spotkajcie się w piątek. A ty też nie siedź na telefonie i nie czekaj. Fajnie było? A jak on nie pisze trzy dni, to no jak tam? Co słychać? Szukamy pretekstu, żeby, żeby się odezwać. Po pierwsze, dziewczyny, pierwsze się nie odzywamy. Takie są zasady. Mężczyzna zaprasza na randkę i mężczyzna pierwszy się odzywa, mówiąc: dziękuję ci za fajne spotkanie. Możecie gadać przez telefon, możecie sobie es em esować, ale jeżeli się nie odzywa, to ty pierwsza nie piszesz. I nie przyspieszajcie, żeby ta relacja się tak szybko rozwijała, bo, bo relacja, tak jak roślina jest, najpierw jest ziarenko, potem wychodzi jakaś tam łodyżka, listki i dopiero potem kwiatek. Bo nie jesteś w stanie rozpoznać dobrze, czy ta relacja ma, ma szansę. A my co robimy? Po miesiącu jesteśmy zakochane i niektóre jeszcze wychodzą za mąż. I się wprowadzamy albo dajemy klucze. O, dajemy klucze. To ten. A nie wiesz o, o mężczyźnie, nie wiesz tak naprawdę jeszcze nic. <clears throat> Trzeba ze sobą najpierw się pospotykać, potem i wtedy ty się zastanowisz, czy wchodzisz w tą relację. Nie zakochujcie się szybko. Drogie panie i drodzy panowie, bo wy też, jeżeli w nas jest taki głód miłości, to przy, przy rycerzu mieczy zakochamy się na trzeciej randce albo nawet na pierwszej, bo nie daj Boże, ta osoba, z którą poszliśmy na randkę, jest, no, z naszej checklisty yy, nam pasuje i już jest bielmo. No jesteśmy dorośli, najpierw trzeba poznać tą drugą osobę, zobaczyć, porozmawiać, być w różnych sytuacjach, co ona lubi, czego nie lubi, żeby z taką ekscytacją wchodźcie w to, a nie szybko, szybko, szybko.
To właśnie ta powolna podróż w poznawaniu siebie jest najbardziej ekscytująca. Naprawdę wiem, co mówię. Przynajmniej spróbujcie tak robić. To poznawanie siebie to takie... Ja lubię na przykład, jak mężczyzna na randce jest zdenerwowany. To jest urocze, bo to znaczy, że jemu zależy, że on chce dobrze wypaść, bo przecież każdy się chce dobrze pokazać na tej randce. Nie wiem, przy którym znaku mówiłam, żeby się ubierać normalnie, na te, zwłaszcza na te pierwsze randki. Więc nie pchać do przodu, nie przyspieszać i nie, nie galopować w kierunku wiadomym. Czwarta rzecz. As denarów. Po pierwsze, nie wypytywać mężczyzny o status majątkowy. Ja wiem, że to jest ważne. Natomiast, żeby to się nie stało najważniejsze. Bo jak dyrektor to fajnie, a jak kierowca, uuu, to nie fajnie. Zobacz najpierw, czy ty go w ogóle lubisz, czy ty jesteś w stanie go polubić, czy ty jesteś w stanie go poznać. Czasami spotykamy mężczyzn, spotykasz jakiegoś mężczyznę, który sprzedał firmę, wziął sobie rok wolnego, i bo musi się zastanowić, co dalej, i ci powie, że jest bezrobotny. A on ma... A poza tym zadaj sobie ty pytanie, droga osobo, czy, czy po co ja wchodzę w relację? Czy chcę, żeby mój status się podwyższył w asie, w asie denarów? Bo jak będę z mężczyzną, to to będzie mi łatwiej żyć. No tak, tylko czy cena tego statusu finansowego nie będzie przypadkiem za wysoka? Znacie to, dziewczyny? Bo ja znam. I panowie, wy na pewno też to znacie. Wchodzicie czasami, zastanów się, z jakiego powodu, jeżeli przychodzi pan, mówi, jestem dyrektorem, mam własną firmę, podjeżdża z super furą, to, to tak, o, to jesteśmy zainteresowane. Mam takiego znajomego, mojego klienta, który jest zamożną osobą, prowadzi bardzo naprawdę e, duży biznes i e, fajny mężczyzna, pełen pakiet, e, przystojny, fajnie się ubiera, już taki, no, dorosły mocno, ale kobiety go lubią i wszystkie kobiety próbują go złowić. I te wędki tam rzucają na niego. A on, e, ponieważ parę razy się sparzył, to na początku znajomości nie zabiera tej swojej kobiety, tej, tej swojej dziewczyny, z którą randkuje, z którą się umawia, do siebie do domu, do ogrodu, bo ma piękny dom. Bo jak któraś zobaczy tą, zobaczyła, bo takie ma doświadczenia, taką posesję, to się prawie chciała przywiązać do kaloryfera. I wszystko robiła.
Więc on nie pokazuje na początku swojego statusu y, finansowego, żeby właśnie się przekonać, czy ta dana osoba lubi go dlatego, że go lubi, a nie dlatego, że jest, y, że ma fajny status y, finansowy. A poza tym pieniądze przychodzą i odchodzą. Skąd wiesz, dzisiaj jest panem prezesem, czy ma firmę, a jutro zbankrutuje i będzie, i będzie miał zero. No jak się mówi na dobre i na złe, no to... A jeżeli to wtedy co, pakujesz manatki i, i wystawiasz się też, tak? I kończysz relację. Więc nie wypytujcie o status finansowy. Powiem wam też, że panowie, ci, którzy się tak chwalą, ile oni to nie mają, to na ogół mają o wiele mniej. A, a panowie, którzy... Ty zobacz, jak on się zachowuje, którzy mało mówią o tym, co, co robią, czy <laughs> nie mówimy o gangsterach, bo oni też mało mówią, co robią. <laughs> Ale y, i tak nie afiszują się z tym, y, jakie mają zasoby, to warto się temu przyjrzeć. Generalnie ty zaobserwuj, jak on się zachowuje, czy płaci za tą kawę, czy nie. Czy, czy czeka, czy że po połowie, czy próbuje różnych tego rodzaju sztuczek. Osobiście, tutaj nie wiem, co powiedzieć, ale osobiście uważam, że jeżeli mężczyzna zaprasza na randkę, to mężczyzna płaci. Kropka. Nie pójdę na drugą randkę z mężczyzną, który powie, to płacimy po połowie. Za kawę. Za kawę. To tak, to tak nie działa, panowie. Po prostu. I ostatnia rzecz, dziewiątka buław. No, to teraz która, która z was to ma? Bo moje poprzednie... Opowiadaj mu! Moje poprzednie związki. Opowiadaj mu, a najlepiej ze szczegółami mu opowiadaj, bo on się zapytał, no ale dlaczego rozpadł się ten związek? A gówno cię to obchodzi. Oczywiście mówisz to grzecznie i ładniej, ale po prostu nie użalaj się nad sobą, jakim, jakiego miałaś fatalnego partnera, co on ci zrobił, jak cię potraktował, co, co, przez co ty przeszłaś. Czy tak samo wy, panowie, nie opowiadajcie, jakie miałyście, jakie mieliście wredne suki, które was wykorzystały, zdradzały, oszukiwały, kradły i tak dalej. Bo to jest niedobra energia na randkach. To nic nie wnosi. Co, co to wnosi? Ta druga osoba, która to słyszy, sobie myślę, Chryste Panie, co za życiorys, uciekam. To jest poza tym, jeżeli ktoś ci zada takie pytanie, to mówisz, że albo na, nagle cierpisz na demencję. A ja już nie pamiętam, to było dawno. Koniec, ucinasz temat.
Rozstaliśmy się, bo no nie, nie opowiadaj mu ze szczegółami dlaczego. Rozstaliśmy się, bo nam nie było po drodze. Uznaliśmy, że trzeba się rozstać. I też, więc nie róbcie z siebie ofiary y, poprzednich partnerów i nie opowiadajcie swoich życiorysów ze szczegółami. A bił dziecko, a to robił, a pił, a, a coś tam. Bo to nie stworzy, bo tobie się wydaje, że wtedy mężczyzna powie, o, tato przeszła, ja się nią zaopiekuję. To tak nie działa. Nawet jeżeli miałaś potworne, bardzo złe doświadczenia, to, to albo milcz, albo powiedz, no rozeszliśmy się, bo po prostu niezgodność charakterów, tak? Nie przedstawiacie to, jeżeli tak będziesz, o, jak to powiedzieć, nie, nie przedstawiać siebie w dobrym świetle i nie jesteś atrakcyjna dla tej drugiej osoby, jak powiesz, jak ci było ciężko, z tam, jaki ten poprzedni partner czy partnerka była. To nie działa. Zaręczam ci. Zresztą tarot się nie myli. Dziewiątce buław. Nie róbcie z siebie ofiarę. Ale fajne czytanie, co? A może robić tego typu czytania dla wszystkich, bez grup czy jakoś, to jutro, bo już jestem trochę zmęczona, jutro może zrobić czytanie, co mówić na randkach. <laughs> Bo kochani, lajkujcie, komentujcie, pozdrawiam Was serdecznie, fajnie, że jesteście i rozwijajmy się. I słuchać tarota. Buziaki, pa!